Wartości, które są bardzo ważne dla żołnierzy Wojska Polskiego, Bóg, honor, ojczyzna, są jednocześnie też tymi wartościami, które wyznają tutaj uczestnicy, ci wszyscy młodzi ludzie. Dlatego też chcieliśmy być blisko młodych ludzi. Są to młodzi ludzie, przed którymi życie staje otworem. Są też to ludzie, którzy myślą o wyborze swojej drogi życiowej. I jesteśmy tutaj po to, aby też im doradzić i powiedzieć, jak wygląda jedna z dróg, którą my jako żołnierze wybraliśmy ileś lat temu, mamy doświadczenie i też chcielibyśmy się podzielić z tym, jak dobrze i jak, że tak powiem, świetnym wyborem jest służba ojczyźnie jako żołnierz Wojska Polskiego. I jesteśmy otwarci na wszystkie pytania młodych ludzi będących tutaj, co trzeba zrobić, żeby zostać żołnierzem i też przede wszystkim mówimy o tym, dlaczego warto wybrać tą drogę, jakie są profity z tego, aby być żołnierzem, służyć ojczyźnie, co żołnierz może osiągnąć, jak się rozwinąć. Więc przede wszystkim jesteśmy tu po to, aby pokazać naszą obecność, że mimo, że jest to Lizbona, jesteśmy wszędzie tam, gdzie są młodzi Polacy, którzy, tak jak mówiłam, wyznają te same wartości, które przyświecają nam, czyli przede wszystkim troska o ojczyznę, oczywiście Bóg i honor.
A co oznacza bezpieczeństwo dla młodych Polaków?
Bezpieczeństwo to przede wszystkim to, że czuję się dobrze i bezpiecznie we własnym kraju, to, że czuję tą stabilność, że wiem, że moja ojczyzna będzie broniona zawsze i wszędzie, w każdych okolicznościach. Bo też to jest misja nas żołnierzy, że nieważne gdzie, nieważne w jakich okolicznościach, jesteśmy tu i po to, dlatego składamy przysięgę, aby służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej i bronić jej granic.
A młodzi, których nie ma teraz w Lizbonie, czy mają możliwość też skontaktowania się z wami, jeżeli byliby zainteresowani?
Oczywiście, że tak. W całej Polsce mamy 86 wojskowych centrów rekrutacji, gdzie każdy zainteresowany służbą wojskową, bo przede wszystkim chcemy podkreślić to, że są różnego rodzaju, każdy może wybrać swoją drogę w Wojsku Polskim. Pierwszy krok jest właśnie przez progi Wojskowego Centrum Rekrutacji, gdzie są specjaliści, którzy mówią i pokazują, jak może wyglądać ścieżka rozwoju młodego człowieka w Wojsku Polskim. Czyli Wojskowe Centra Rekrutacji to te miejsca, gdzie uzyska się informacje na temat tego, jak dołączyć do rodziny żołnierzy.
A jakie są mniej więcej takie typowo standardowe bądź niestandardowe właśnie ścieżki, czy jakieś kierunki w wojsku?
Dróg jest wiele. My preferujemy oczywiście dobrowolną zasadniczą służbę wojskową, bo jest to za wojsko, aby przystąpić, zostać żołnierzem Wojska Polskiego, jest to wolny wybór, tak? To jest służba ochotnicza, która rozpoczyna się przez tą służbę ochotniczą, szkolenie podstawowe proponujemy, które trwa 27 dni i po tym szkoleniu młodzi ludzie, a też wszyscy chętni, decydują, czy chcą kontynuować dalej tą ścieżkę i bycia żołnierzem, służyć Polsce, czy też stwierdzą, że to jednak nie jest może ich droga życiowa i oczywiście wtedy trafiają do rezerwy pasywnej. Ale wtedy wszyscy ludzie, którzy decydują się, a ponad 70% osób, które wybiera szkolenie podstawowe, decyduje się, aby kontynuować to szkolenie specjalistyczne i zostać żołnierzem zawodowym. Oczywiście mamy też ofertę dla osób, które chcą łączyć swoją pracę zawodową w tak zwanym cywilu ze służbą wojskową. I wtedy jest ta propozycja Wojsk Obrony Terytorialnej, gdzie w określone dni w miesiącu żołnierze służą, pełnią taki swoisty dyżur swoją służbą.
O co najczęściej młodzi Polacy pytają Was i jakie jest tutaj zainteresowanie już na początku Światowych Dni Młodzieży?
Co ciekawe, panie, które zdecydowały się i myślą na poważnie o zostaniu żołnierzami Wojska Polskiego. Pytają się przede wszystkim o ścieżkę i jak wygląda, co trzeba zrobić, jak będzie wyglądało ich przeszkolenie i też pytają się o to, jak wygląda, bo Wojsko Polskie to też stabilizacja, ta stabilizacja ekonomiczna, finansowa. Młodzi ludzie, którzy nie ukończyli 26 roku życia, na rękę dostają 4960 od tego pierwszego dnia służby, więc jest to naprawdę atrakcyjna oferta. Wojsko Polskie jest też, oprócz tego, że można spełnić się, jeśli chodzi o swoje idee, wartości, to jednocześnie Wojsko Polskie jest bardzo dobrym pracodawcą.
tvp.info. Wiesz więcej.